Panie trenerze Milewski, z jakim nastawieniem pan przyjeżdżał do Włocławka? Bo chyba pan do tego miasta po przeszłości, w którym pan był tutaj trenerem, wracał z jakimś sentymentem, czy tak troszeczkę z niesmakiem?
Nie, oczywiście, że z sentymentem. Spędziłem tutaj jakiś czas, trenując zespół w Włocławku. Bardzo mile wspominam ten okres, no ale przyjechałem dzisiaj jako trener Lecha Rypin i chciałem ten mecz wygrać, także.
A czy w dzisiejszym zwycięstwie pomogło panu to, że niegdyś pan prowadził właśnie ten zespół, znał pan niektórych zawodników? Czy to też zaważyło, powiedzmy, na sytuacji boiskowej w tym spotkaniu?
Nie sądzę, z tego składu, który ja prowadziłem, bodajże dwóch zawodników zostało, a tak to jest to zupełnie nowy zespół.
Tak rozmawialiśmy przed sezonem, znaczy właściwie w trakcie, że ta forma powinna tak motoryka od tej czwartej kolejki powinni się lepiej czuć piłkarze i tak widać, czwartej wygrana, piątej wygrana, czyli można powiedzieć, że Lech odpalił.
Na pewno w tych dwóch meczach odpalił, no, chciałbym, żeby odpalał i w następnych.
Z jakim nastawieniem, panie trenerze Rojewski, na następne spotkanie do Chełmży już za tydzień? No, na pewno chyba nie będzie łatwo. Jak pan sądzi, co o zespole Legii Chełmża?
Ale każdy mecz jest trudny, tym bardziej na wyjeździe. No, pewnie oni czekają na swoją chwilę, na swój mecz i w każdy mecz potraktują dość poważnie, także na pewno będzie trudno. Natomiast no, nasz zespół, tak jak wcześniej powiedziałem, nie jest zespołem, który potrafi grać atakiem pozycyjnym. Bardziej lubimy grać z kontry i na wyjeździe mam nadzieję, że to wykorzystamy i przywieziemy jakiś punkt.
Może na gorąco tak za prędko opowiadać może o zmianach kadrowych, ale czy pan już się zastanawia nad zmianami kadrowymi na następny mecz z Legią Chełmża?
Nie, no myślę, że tutaj jest trzon tej drużyny. Oczywiście doszło paru zawodników młodych, ale to spokojnie trzeba ich wprowadzać i w kolejnych meczach. Także raczej rewolucji tutaj nie będzie, tym bardziej, że mówię, no, trzon drużyny jest i zresztą zdobył już 12 punktów, także trzeba to na spokojnie.
Także dziękujemy. Włoclavia OLTECH Włocławek, Lech Rypin 0-1 po bramce strzelonej przez Piotra Buchalskiego w 42 minucie. Wypowiadali się trener Lecha Rypin Mirosław Milecki i trener Włocławii Wojciech Rojewski.